Podpięte słuchawki.
Hello.
Dobra, jedziemy z koksem. Dobra, siemanko, siemanko, nie wiem, czy mnie słychać.
Idę do
Halo, halo. Próbowałem to ustawić wszystko. No, ale mam nadzieję, że się udało. Bo coś tam z bitrate'em. No komputer może nie jest taki zły, nie? Ale coś tam z bitrate'em, żeby ustawić. Przedtem grałem i było w porządku, a teraz troszeczkę przymulało. Nie wiem, czy w ogóle słychać mnie. Kontynuuj. Może być troszeczkę grafika zła, ale... Sorki za to. Nie umiem ustawić, nie jestem szpecem od tego. Okej. No dobra, spróbuję z tym jechać dalej. Witam wszystkich serdecznie, kto jest, kogo nie ma.
No i jedź.
Dobra, tu już próbowałem kawałek ujechać. Spróbuj, a następnie naciśnij klawisz Enter lub no, aby kontynuować. Spróbuj różnych ujęć. A jak to ma zniknąć? Te żółte po lewej.
To ja potem nie tym kusił, bo to nie tym.
Ale to i tak źle ustawione, bo widzę, że mam te takie czarne zrobione po bokach. To coś nie w teges. Takie czarne jest, a nie powinno być takie po bokach na ekranie. No nic, teraz będzie tak, jest jak jest. Dobra.